Hej, cześć, siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony PawelekNT. Dzisiaj również będzie ze mną przemytnik Grucha. Pamiętajcie, wpłacajcie z kodem PawelekNT, dostajecie 2,10 na start, 10% bonusu do doładowania. Możecie wpłacać blikiem, wizą, przelewami, online skinami, bitcoinami, giftcardami, paysafecardami, Zenem, Google Payem, Apple Payem, dosłownie każdy znajdzie coś dla siebie. Mam również przygotowane dla was fajne giveawayki. Dosłownie to jest chwila, żebyście to kurwa dożyłowali i wygrali. Pamiętajcie, komentujcie odcinki, bo może z każdego odcinka losuję komentarz, który wygrywa blika, więc komentujcie, zostawcie łapkę w górę, suba i dzwoneczek. Dobra widzowie, jesteśmy już na stronie, otworzymy sobie Daily Case'ika, jest z nami również Grucha.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Grucha.
No, także dzisiaj z Gruchą pootwieramy sobie jakieś batelki, ale musimy zrobić wróżbę odcinka, czyli klasycznie Daily Case'ika otworzyć i zobaczyć, co on tutaj ma. O, ma dla nas to, co w ostatnim odcinku, Nowa Sand Dune. Także no nie jest ciekawie, zobaczymy sobie, co pójdzie, jak pójdzie nam na batelkach. Zrobimy sobie wróżbę odcinka, tak jak zawsze, tylko to będzie okrojona wróżba odcinka, iż ponieważ, zaznaczam, jestem biedny. <laughs> Nie no, żartowałem, <laughs> żartowałem, pierdolę biedę, ale wiecie jak to jest, nie? Ale dobrze, dobra, zrobimy wróżbę odcinka taką jak zawsze, nie? Dawaj, dawaj, daję na dwóch i zrobiłem. To jest wróżba mojego każdego odcinka, otwieram zawsze te skrzynki na początku.
Jestem.
Jest tutaj mieszanina różnego rodzaju.
3-4?
I jak ci idzie, jak ci idzie. Dobra, dla mnie.
No.
I teraz dwie najważniejsze skrzynie. Dla mnie.
No. No lekko na plus jesteś.
Dobra. Dla mnie. O nie, dla mnie, kurwa.
No.
I dobra, ostatni najważniejszy.
Jest, dobrze.
Chyba dla mnie i powiem tak, wróżba niestety nie jest za ciekawa.
No i... No, na ciebie, no.
Wygraliśmy, ale...
Ale w pizdę 1000.
<coughs> Ale jesteśmy w pizdę. Dobra, może teraz ty zrób coś tutaj, Grucha One. Pokaż, czy coś potrafisz, pokaż, czy potrafisz.
Jasne. Do ilu?
O, nie wiem. Zrób za tyle, ile uważasz. Pamiętaj, nie za wiele, ale żeby się pokręciło. Jak to?
No to chuj. Zrobimy na początku taką. Dawaj, dołączaj. Do tysiaczka.
Ula la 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 la, tralalelo tralalala.
4 lunarki na rozgrzewkę, a potem...
4 lular, luna, 4 lu, a, y, y.
<laughs>
O, AWP Redline, Skibidi, Skibidi, Brain Rot.
Pierdalaj, kurwa.
A, bo to jest Underdog.
Jakie...
O ja pierdolę.
No. A to dobrze, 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 Paweł, dobrze, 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 Paweł.
Nie, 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 chujowo, co najmniej chujowo.
<laughs> Takie nadzieję. Kurwa, ta MK. Ile ona?
No, no nie jest droga.
No nie tak źle. No nie tak źle. No i dobrze, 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 dobrze.
No nie. Nie dość, że mnie opierdoliłeś na swoim odcinku, to jeszcze na moim.
<laughs>
Kurczy syn.
Dało, dało, teraz mi się bardzo podoba.
Dobra, robię, robię.
To jeszcze raz stworzyć?
Robię, nie, robię, dawaj.
Dobra.
Tako. Na undergroundzie. Dawaj. Na czterech. Zagramy sobie z botami.
Czterech?
A, zagramy sobie z botami oczywiście, bo to wiecie, widzowie.
Taką samą?
Albo grubo, albo wcale. Jak wygrywać to wiele, a jak przegrywać to mało. Pamiętajcie. Dobra. O, i dla ciebie oczywiście, no, jasne.
Mhm, dobrze. Dobrze, dobrze, teraz jest szczęście, mam szczęście ostatnimi czasy, więc mi się to bardzo podoba.
Właśnie tego szczęścia coś tutaj.
Ale no kurwa i chuj.
Uuu, skibidi-bidibi, skibidi-bidibi.
I chuj. Nie przejmujesz.
No i teraz fajnie, powiem wam tak, fajnie byłoby to wygrać. Ale jeszcze jest tutaj.
Ale ja, wiesz co? Ja przewiduję, że w ostatniej skrzynce coś ci drugiego poleci.
No.
Mam taką kurwa i chuj, żartowałem.
Uuu, skibidi-bidibi Sigma Ohio Rizzler.
No.
No i tak to ja będę grał.
No dwa koła na plus.
Będę grał w grę. Nie, jestem graczem, bo będę grał w gry raczej.
Ej, dawaj dołączę do tego pierwszego ziuta, co jest tabeli, widzisz?
<laughs> Czekaj, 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 gdzie?
Za 500 bitwa.
No jest, no wbijam.
Za 500.
Lecimy.
Dawaj.
Lecimy z Exitem. Exit, wyślę mu fakasa, tak żeby go podkurwić.
<laughs> Kurwa, kałaszek.
Uuuu.
Ile za 800? Factory New.
Uuuu. One, ja pamiętam, jak one kosztowały po 150 zł.
Jebany.
Uuu, Skibidi Sigma.
No chyba nie mam szans się dogonić.
Ale tutaj dało nam, widzowie. No ciężko będzie dogonić, ale jest szansa, słuchaj, jakby ci wypadł Bayonet Doppler Ruby, no to.
Nie, nie no. Nie. No to by było, nie?
Uuu, Skibidi. No i dobra, no i tak będziemy grać.
No niestety.
Jestem graczem, bo będę grał w gry raczej, pamiętajcie, widzowie.
Zaczyna być pizdę odcinek. <laughs> To ja teraz stworzę może, co?
Uuu. Dobra, rób, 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 rób. Jasne, nie krępuj się, synu. Kurwa, tak to ja będę mogę grać. Jestem graczem, bo będę grał w gry raczej. <laughs> Widziałeś to, czy nie?
<laughs> Nie chyba. Dobra.
Taki film, zaraz ci pokażę ci po odcinku, taki filmik jest, będę grał w grę. Raczej. Jestem graczem, bo będę grał w gry raczej. Czy cię popierdoliło? To takie pieniądze. Dobra, dawaj, dawaj bota, dawaj bota.
Ej, ogólnie czemu jest taki... Właśnie nie mogę, mam cooldown, kurwa.
F5. Będę grał w grę, bo będę grał w gry.
Aha.
Nie jestem graczem, bo będę grał w grę raczej.
Dobra.
A nie wiem, czy w ogóle.
Dodamy Emilkę.
A słyszałeś ten mem?
Jaki?
Memcen.
Kurwa, jebany Mencel.
<laughs> Uuu, skibidibidibi, skibidi sigma.
Ej, ładny, ładny jest ten skin.
Widzowie, wy też tak możecie. Nie, brzydki. Tani bardzo. Nie podoba mi się za tani.
Ale ładny, nie wiem, czerwony ładny.
Uuu, skibidibidi sigma.
Jeszcze dużo skrzynek, jeszcze dużo skrzynek, a ta koska nie jest taka droga. Well worn.
No nie jest, nie jest, niestety. Ale słuchaj, lepsze to niż nic, tak.
No lepszy to niż ryc, kurwa.
No właśnie.
O, przeleciała.
Co ci przyleciało?
No kurwa, kosica, niespodzienica, nie? Ale no teraz też nie ma.
O, nie trafisz kosicy, nie trafisz kosicy. O, no nie, no już tyle mnie okradłeś, że już wystarczy.
Co kurwa nie trafię? Nie, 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 mało mi.
Mało ci?
Dalej, mało mi, no.
O, widzicie, widzowie, to są właśnie ludzie, którym dasz palca i wezmą całą rękę, no niestety.
<laughs>
Ale spoko, ja też.
Dawaj, ja <laughs>
<laughs>
<laughs> Wygarnął kocioł garkowi.
Spoko, ja też. Tak. <laughs>
<laughs> Częste powiedzenie w naszej ekipie.
A to prawda. Bo to każdy wyzywa się od tych samych, a to prawie praktycznie każdy jest taki sam.
No. <laughs> Każdy taki sam. <laughs> No. O kurwa i chuj, i chuj.
Uuu, będę grał w gry raczej, bo jestem graczem, bo będę grał w gry raczej. Uuu, nie no, niech odda.
I co, Emilka to wygra?
Nie no, bo Emilka to jest kurwa jebana.
No. Emilka to kurwa, no.
Uuu, czy dla mnie?
Oj.
Chyba nie. Nie.
Nie. No i chuj.
Ja pierdolę, by to zgarnął.
I w pizdę. Tak, wszystkie skrzynki pod koniec.
Dobra, teraz ja zrobię, co? Teraz ja zrobię, co?
No, dawaj, stwórz coś, no.
Dobra, mam akurat tutaj... Powiem ci tak, skibidi sigma. Dobra, ja wiem, co zrobimy. Na tym się odkujemy, na tym się odkujemy, wiesz.
Pokaż, co potrafisz.
Na tym my się, widzowie, odkujemy.
Tak?
4 skrzynie na undergroundzie. Lecimy, otwieramy. Albo grubo, albo wcale, widzowie. Dodajemy tutaj bota Emilii, bo bot Emilii zawsze wypierdoli, więc oby w tym razem też tak było.
1700. No teraz wygrał, to musi teraz przejebać, nie? Nie ma innej opcji.
O, wygrała, wygrała. Uuu, ale dało.
Dobrze. <laughs> No nie.
Ale dało.
Tani? Ile kurwa?
Jasny gwint.
Dwie stówy?
Słuchaj, tu jest to ryzyko, bo tu jedna kosa zwraca całą bitwę, tak? Więc...
No.
Ale zrobiliśmy chyba srakę, wiesz?
Widzę, ale no kurwa.
<laughs>
No chyba srakę <laughs> zrobiliśmy. Bo tu jest kurwa.
Jestem graczem, bo będę grał w gry raczej. Dobra, sprzedamy sobie to, co mamy tu.
<laughs> No jesteś graczem, jesteś.
Ja pierdzielę.
I bitwa jest, bitwa.
Ej, 567, dawaj.
Właśnie chciałem powiedzieć, no. Genialny umysł myślą podobnie, znowu Io.
Dokładnie, dokładnie.
U mnie na odcinku też był. Underdog, dobrze.
I o, i o.
Podoba mi się.
I o, re, i o tutaj rentę dostał i wygrywa, tak? <laughs> Jestem graczem, bo będę grał w gry raczej.
<laughs>
Niezręczna cisza, niestety.
Ale ci kurwa ten się <laughs> wryło, nie?
Ta, Skibidi Sigma Ohio Rizzler.
<laughs>
<laughs>
No i co? I znowu ten obrzyn.
A ty ja.
Kurwa, ten drogi ten obrzyn, trzy dychy, fajnie ten set. No i co? I kurwa, znowu ten sam kałach. Na zmianę mi tak leci. Ale trzy skrzynie.
No dobra, no ale to niech tobie coś da i żebym ja wygrał. No i mi daje M4 Desolata Spaca.
Nie no, gdzie?
I życzę ci teraz, żeby ci dropło jakaś kostka i żeby jemu coś dropło i żebym ja wygrał.
Nie, nie.
No chyba wygrałeś, wiesz, chyba wygrałeś.
Paweł.
Niestety takie.
Zejdź na ziemię, zejdź na ziemię, bo Gruszczyński zgarnia. 9 stówek z 5, więc elegancko.
O lo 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 lo. Dobra, mam pomysł teraz mam pomysł. Mam pomysł na bitwę, wiesz?
No i musimy, bo melatonina mnie już <laughs> łapie, kurwa.
A to wziąłeś?
No dwie tapsy. Z godziny temu, ale już muli.
4, underground, lecimy.
Dawaj.
To jest ta skrzynka to jest grinder pieniędzy, wiesz?
No kurwa, nie tu. Mówisz?
Grinder dźwięków, no. Serio.
Ammo case?
Ona kosztuje stówę.
Na 131 na Jesterze, no.
Kosztuje stówkę na Jesterze, a patrz jaką masz szansę na kostkę, nie?
Kurwa, ten agren... No 3,40.
No właśnie.
Znaczy 3% i 4, no 3,4.
Także to jest skrzynka warta uwagi.
No kurwa. O, kurwa, to underground, ja pierdolę.
Uuu, skibidibidibi. Ale pewnie mi zaraz też da.
Też Paweł.
Mi też pewnie zaraz da.
Życzę ci, życzę. I chuj, parę rękawiczki mu jeszcze dało, ale tanie.
Uuu. Ale tanie, tanie. Ale zobacz, bo ta skrzynka kosztuje stówę, a patrz jak często z niej coś leci, no.
No.
No bo już ogólnie już bitwa jest zwrócona, ten kto wygra, więc bitwa...
Kurwa, druga kosa, no nie no.
Uuu.
Chuj, wygrać to byle tylko ty.
No i zobacz, a patrz jak daje, zobacz jak to daje, nie? 6 skrzynek i ile pieniędzy wypadło.
No ja widzę, no. No bitwa na pewno jest zwrócona już.
No to bitwa już się dawno zwróciła. Także ta skrzynka naprawdę jest dobra, więc widzowie, jak nie macie za dużo kasy, jak chcecie wygrać, no to polecam wam tą skrzynkę. Może nie lecą za jakieś ciekawe skiny, ale potem możecie je wymienić na PirateSwapie z moim kodem, z kodem PawelekNT oczywiście.
No ale
No.
powiem ci tak, mam przeczucie, że bot Alex, tobie coś wyleci, bot Alex zgarnie większość, nie? Bo jest, no zaczyna lecieć właśnie, nie?
No mi już zaczyna lecieć, nie? I to jest nieciekawe, bo to zaraz będzie skibi.
No ale 4 skrzynki, na poprzedniej bitwie przypuśćmy.
No nie no, jakbym...
O dobra, nie, kurwa, a się obłowisz teraz, ty.
Uuuu! O, no ja wiem jak wygrywać. Jestem graczem, bo będę grał w gry raczej.
Kurwa.
<laughs> Mocne.
No ile to masz? 4, 5, 6. I tak wygrałeś.
Uuu, lu, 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 lu. Chyba że bajonet by mi teraz wypadł, to bym mnie chuj strzelił, ale nie wypada i wygraliśmy, widzowie.
Nie, nie wypadł.
No ja jak zrobię bitwę, to nie ma mocnych na Mariolę.
Siódemkę? 8200.
Nie ma mocnych na Mariolę, którą całowałem w szkole.
8300.
Co robisz jakiegoś laściaka za 1800?
<laughs> Już, tylko czekaj. Daj sekundkę.
Bo ja jestem graczem i będę grał w gry raczej.
Za 1800 lesiaka jakiegoś?
Ta, dawaj.
1000, a nie, to jest, czekaj, coś tu znajdę.
Zrób, zrób, zrób coś, zrób coś.
Dwójka? Dwójka może być?
Dwa koła.
No, czy nie?
Może być.
Dobra.
Może być.
No dobra. To stworzyłem na 3. Dawaj.
Jak wygrywać? Uuu, lulu. A M4 nie, no M4 case, tak taka.
No to mogę zmienić.
Nie, dobra, dawaj, dawaj.
No to mi kurwa się nie prój. Emilkę dodamy. Największą dziwkę w polskim internecie.
W ogóle widzowie, jak to nagrywamy, jest 3:00 w nocy.
Większą niż Natalie.
To jest po... Uuu, lulu, lulu, lulu.
To jest późno, no.
Czemu to nie jest underdog? Ja się pytam.
Bo kurwa ja na underdogu przepierdalam, a co wygrać, nie?
Uuu, bo jestem graczem i będę grał w gry raczej, no. Ale ci daję, wiesz?
No raczej, raczej. No daję.
Uuu.
O, Asimowik ile tanie. Kurwa, GG. Nie fajnie.
Jestem graczem i będę grał w gry raczej.
Kurwa, co to jest najdroższego? MK Fejzik. No fajnie w ogóle.
Nie, no nie!
Ej, dobrze, dobrze, kurwa, dobrze.
Niedobrze. O, to miałem kiedyś tą memkę, ale on tania jest. Kurwa, daj, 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 daj.
Dobrze.
Uuu, wygrałem.
A ty ja.
Tak, no kurwa jebany. No bitwa się zwróciła. Pierdolę, ojebany, nie? Ty mnie u mnie ojebałeś?
Mam jeszcze Tauzena, masz coś? Mam Tauzena.
Mam. Możemy stwórz jakiegoś...
Możemy jeszcze zrobić za Dobra, ja zrobię. Mam pomysł.
Stwórz laściarka, lasta lastów i będziemy kończyć odcineczek.
Na 4 daję i underdog. Albo odda, albo nie odda.
Kurwa, co ty masz? Co ty masz z tym underdogiem? Cały czas underdog.
Nie wiem, nie wiem. Coś mi wsiadło do głowy. Coś mi właśnie stanęło w głowie. <laughs> Stanęło mi coś w głowie i to nie chuj. <laughs> Uuu, dobra.
Oj, dobrze.
Życzę ci, co i tyle się już na tobie nachapałem, że życzę ci, żebyś to wygrał.
I... Nie. Kurwa, botem i Rosso znaczy. Się się.
Dobra widzowie, co? Powiem wam krótko, widzowie. Nachapaliśmy się dzisiaj dużo, wygraliśmy dużo. Pamiętajcie o giveawaykach. Z kodem PawelekNT dostajecie 20 na start, 10% bonusu do doładowania.
Aha.
Pamiętajcie widzowie, komentujcie, subskrybujcie i był dzisiaj również z nami Gruchaone.
Aha. Tak byłem. Dziękuję za odcinek. Trzymajcie się widzowie. Na razie.
Trzymajcie się, nara.